Także pozdrawiamy jeszcze raz. Troszkę wyżej. Troszkę fajniej. Piesek mnie ciągnie na górę, ale tak jak mówiłem, odpuszczam dzisiaj. To już jest za zimno. To jest nieziemski wiatr. Także odpuszczamy sobie. Tak jak widzicie, źle pokazałem, że do góry to było <coughs> na Makowicę. A tu jest <coughs> zamek. Zapraszam na poprzednie filmy. Tam jest jakiś KTM Freeride czy coś takiego. Także tam macie, jak jestem na miejscu. Chodź, wracamy. A tam w dole <coughs> co mamy? Poprad. Tam w dole mamy Poprad. Także szczerze mówiąc, nad główką to jeszcze trzeba popracować troszkę. Pozdrawiam.